A sad idemo pokazati tu travaricu.
Tak, półto-, na półtorej godzinki to się musi tutaj gotować, a teraz wam pokażemy tutaj właśnie, wiecie, produkt, ten proces.
E, a ne, hoćemo li proces? Nema procesa, čekaj, gdje je to mi? A morat ćemo to, ajde za mnom. Bez konzervansa, bez kemije, bez ičega.
Ciekawe, ciekawe, nie? Tutaj jakby się co nie jeden zamknął, nie? To ile? Ile by mu to, to zeszło, nie? Z pół roku picia.
To bi, to bi trebalo, znaš što bi trebalo, Mihajlo? To bi trebalo postaviti jedno uško i ak se čovjek napije da može lijepo odpočivat.
<laughs> Tak. O, zobaczcie. To Senka dzisiaj butelkuje, nie? Ma litrowe butelki, nowe. Trawarica, czyli rakija.
Rakija, rakija, ali ti je...
W środek jest do tej butelki wkładany yy, koper, koper, yy, cytron, yy, a liść mięty,
Vidiš? Vidiš šta ti je ljepše? Citron, e, menta, list, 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 list citrona, list citrona, list citrona i menta, vidiš?
a liść cytrona i,
Menta i zrneka kave, eto.
mhm, i ziarenka kawy są na dnie.
To je ta moja specijalna travarica.
Mhm. I to musi długo stać? Czy to już jest?
Može sto roku, sto godina.
Aha. Ale jak wlejesz to do butelki i włożysz to wszystko i na przykład zalejesz, to już można pić.
D- može, normalno, odmah, može.
I to ma taki specyfi- tak, specyficzny smak, tak, tak.
Ima smak, specifični smak, specifični smak. A to je tu figa, vidiš, tu imaš figa, to je tu gruška, to tu jest, ima toga za dužo. Višnja, višnjovka, e, to je mirta, to ti je jak Jägermeister.
Mhm. Mirta. Tak, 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 tak. Tutaj rogacz, maslina, czyli z y, oliwek, tak?
E, je, je, z olive, ali to je nalevka, to je liker, to je liker.
Nalewka. Mhm, mhm. I tutaj jest lim, limon cytron.
E, limun, citron, citron.
O jeny, tak to.
Tu su marmelade,
Zobaczcie. Powidła czy dżemy, kto jak woli. Macie tutaj też popisane, z czego to, z czego to powidła są, powiedz.
to mislim se, ovo ti je, to je od naranče, na, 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 na pomoranča, a ovo je mandarin.
Aha. Mhm. Aha.
Mandarin i pomoranča.
Mhm. W poprzednim materiale, gdy zeszedłem do Senki do piwnicy, to pokazałem wam tą kartkę, co, co są ceny. Ale wkleję wam jeszcze. Jeszcze raz wam wkleję kartkę z tymi cenami. Gdybyście Senkę chcieli odwiedzić, poznać ją osobiście i uściskać ją, to mówię, pineska będzie pod filmem, żebyście trafili tutaj do niej pod, pod dom. No i też wstawię wam ceny, po ile są, także ona da wam na pewno na spróbowanie.
Na sprobovanje.
E, tak, na spróbowanie troszeczkę i, i zobaczycie, że jej wyroby naprawdę petarda, nie?
Petarda.
Petarda. Buty spadną.
<laughs> Dobro je.
Zaraz zobaczycie, jaki tutaj Senka ma arsenał.
Moj apartament, moja rezidencija.
Tutaj jakby się co nie jeden zamknął, nie? To ile? Ile by mu to, to zeszło, nie? Z pół roku picia.
To bi, to bi trebalo, znaš što bi trebalo, Mihael? To bi trebalo postaviti jedno uško i ak se čovjek napije da može lijepo odpočivati.
<laughs> Tak.
Tako. To smo vidjeli šisko, to smo vidjeli i fige smo vidjeli.
To są jej wyroby do kupienia przez was.
Vidjeli smo i fige. E sad jeszcze tu mame.
Suszone figi. Moja żona je uwielbia, także Senka specjalne woreczki ma dla, dla Gosi.
Evo to je jeszcze, to je, to je jeszcze dżemi.
Powidła. Tak, dżemy.
Mandarin. E to su te masline, olivke.
E, mandarynka,
Naranča, šljiv, šljivka i figa.
pomarańcza i śliwka. A, smokwa.
Smokva, figa.
Słuchajcie, wszystko jest z Senki ogródka. To nie jest tam nic kupowane w markecie i tarte i gotowane, tylko wszystko jest z Senki ogródka, nie?
Wszystko jest moje, nije, ne, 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 ne. Wszystko moj produkt.
Wszystko produkt naturalny.
Bez kemije. Bez kemije.
Tak, i to są te oliwki?
To su te olivke.
I to są, co tu jest? Oliwka i co się robi?
I, i rasol, voda, voda, slana voda.
Słona woda.
Slana voda i olivke. Mihael, to je, taki je produkt. Zbiraju se zelene olivke, zelene.
Mhm, mhm.
I to se drži četrdeset dana.
czterdzieści dni musi leżeć.
četrdeset dni musi ležati u vodi. Albo u moru, u morskom vodi.
Aha. Mhm.
I každý den musi biti nova voda.
Tak?
Každý den nova voda. četrdeset dana di se si stavija morsku vodu, ujutro poli, nova. Tako četrdeset dana. I kad je skončalo se četrdeset dana, kad oni dobiju taki svoj kolur, onda se e, ocijedi i stavlja se sol i voda.
Mhm.
Čista voda i sol i onda se to gotuje. Gotuje se voda i sol i kad je to gotovo, onda se olivke pokladaju u, u sojk i zaleje se ta slana voda.
Mhm.
I to je to, bez ičega.
Mhm.
Bez konzervansa, bez kemije, bez ičega.
Ciekawe, ciekawe, nie? No w życiu bym nie wiedział. Przejeżdża człowiek koło tych straganów przy drodze e, i widzi takie słoiki, ale nie wie, jak to jest robione i z czym to jest robione, nie?
Da. To je naturalno, do, do, domovo. Bez, bez kemije, bez konzervansa, bez ičega.
Mhm. No tutaj to mówię, no był materiał nagrywany, ale jeszcze też wam Senka opowie, bo ja tych nazw, które są popisane na, na butelkach, to tak nie bardzo wiecie, rozumiem, nie? Kruszka to jest gruszka.
Gruszka, gruszka.
Gruszka, dobra. Tu jest z mandarynek, tu jest limon, yy, cytryna. Tak, cytrona.
Citrona, to je mandarin. Čekaj šta mi...
I to są, to są nalewki, nie?
A šta je ovo? To su ne... Ovo je citron, tež citron. To je, to je mandarin, a di mi je naranč? Mora biti šta je ovo?
A sipak to co to jest?
Granat.
A, z granatu.
To je limun, citron tež. A di mi je naranč?
Smokwa, Jäger. Jäger to jest y, Mirta.
E, Mirta. Mirta.
Inaczej Mirta, no to jest taki jak u nas y, Jägermeister. O, coś takiego, nie?
Jakiego majster?
Tak. Y, tu jest z oliwek, ma, maslina, nie?
Ma, da. Ovo je pomoranče. Vidiš.
Rogacz.
Rogač, to ti je.
Pro, proszek.
Prošek, slatko vino.
A, słodkie.
Od rozenki, od roze, rozenek, od rozenek.
A, z rodzynek, z rodzynek.
Z rozenek wino, wino z rozenek.
Mhm. I rogacz też?
Rogač też. Rogač je, rogač je, znaš šta je rogač, Mihael? To ti je, to raste jak banana, to ti je, ja, to se naziva albo hleb svetojanski po poljski, albo drvo hlebovo.
Mhm. Wiem, wiem.
E, od toga se robi ta nalevka.
Mhm.
Možeš ti nalevke raditi od čega god ćeš, od, bilo od čega, od voća.
No to to znacie, no bo to jest właśnie ta trawarica.
To je travarica.
Także różne. I to też?
To je tež travarica. To su male.
Mniejsze, but tak, mniejsze butelki. No i tutaj jest y, wino i oliwa z oliwek w każdym y, baniaku praktycznie.
A tu je, a tu jest vini ocet. Do salate, da.
Ocet winny. A, to też można kupić u ciebie.
Može.
No widzisz.
Do salate.
No to o tym winnym occie i o tych oliwkach tych ym, zaprawianych, no to, no to nie było w poprzednim materiale, czyli kurczę.
Zapametali smo, zaboravili.
Tak, zapamię... No i pokażę wam tą kartkę, nie? Pokażę wam teraz tą kartkę z tymi, z tymi cenami.
A gdje je ona? Evo je.
O, tutaj jest. To już nie będę, nie będę wklejał, tylko, tylko tak przejadę. Macie ceny tak jak w markecie i w kunach, i w euro. <laughs> Także jedna litrowa butelka, widzicie, macie tutaj ceny, ile, ile co kosztuje. Tak jak powiedziałem, pineskę wkleję pod filmem, czyli jeżeli naciśniecie na ten link, no to traficie pod Senki, pod Senki dom. Zawsze jest w domu, a jak nie jest w domu, to Daniela jest, nie?
Da.
No, także otworzy wam, posmakujecie, a co kupicie, to już pozostawiam wybór wam, nie?
Da.
Można powiedzieć, że od każdej butelki ja wszystkiego spróbowałem, także e, nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy w ogóle na świecie istnieją, nie? Senka.
Słuchaj, Michał, to, to je, wszystko jest to domowo, bez kemije, bez ičega. Mislim,
Tak, sami słyszeliście, że te, te na przykład trawerica to może stać sto lat, nie?
može, može.
E, but, w butelkach plastikowych to wino, jeżeli zabierzecie do Polski, też się nie popsuje, no bo, no bo nie, no nie może, nie ma chemii i, i te, nie?
Ne, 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 to ne može, ne, ne. Nema kemije, evo vidiš, tu smo stavili na nove fige. Samo to jeszcze neće biti gotovo, da može biti jedan mjesec.
Jeszcze miesiąc.
A može biti dvadeset dana mjesec. Evo, to je, no, to je fige, vidiš.
Aha.
To je rakija i fige sušone. Evo.
Aha, aha.
I to stoji.
Ale jaki zapach.
Vidiš kako pahne.
No, pachnie.
Mm.
Pachnie.
To čeka, vidit ćemo kakav je kolor. Čeka. To musi ješte, ješte stat, može biti jedan, dvadeset dana. Vidiš, ješte nije kolor gotov.
A to jaki musi być kolor?
Musi biti um, figa, di je figa?
Przezroczysty taki? Bia...
Di je figa, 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 figa? Evo. Ne, evo taki. Evo. Taki musi.
A, to musi być taki ciemny.
Musi biti taki kolor. Ne musi baš biti taki, ali pretežno taki.
Mhm. No to jeszcze trochę. To mówisz jeszcze, jeszcze dwadzieścia dni.
E, još. Ne, još da dvadeset dni može, musi čekat.
Mhm. A już ile stoi?
Može biti deset dni. Hoćeš probat, Mihajl?
Spróbować?
Probaj. Probaj ja.
Senka, pod te twoje urodziny wczorajsze.
<laughs>
<laughs> No.
Jel dobro?
Dobre.
No.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze półprodukt, ale powiem wam, bardzo dobre.
Dobra, dobra. Dok, dok dođu gosti, dok ti, Mihajl, dođeš u sedmi mjesec, to će biti gotovo.
Bardzo dobre. Jeszcze raz.
Dok ti prijeđeš u sedmi mjesec.
A, jak ja przyjadę, no, na, na lipca, na lipca będzie gotowe.
U lipcu, u lipcu, to bi bude gotovo.
Jak ja przyjadę, to będzie gotowe. Gitara.
Gitara.
Nie, wpadniemy tutaj.
To bude gotovo i bude gotovo.
Zabiorę ze sobą znajomych, słuchaj, tych, co będziemy tam, wiesz, spędzali wakacje, bo się wybie...
Aha. I bude gotovo ješte, co bude gotovo? Amaretto ješte bude gotovo za mjesec.
A, za miesiąc amaretto. A amaretto to jest co?
Uh, tu ti ide migdal, nespola, migdal, mi, mi, migdali.
Aha, też taka nalewka.
Mi, to je taka nalevka. Idu migdali, nespole, žižule.
I to ile procent? Aha, ile procent?
A nije, može biti jednom, ne znam, može biti jednom, ne znam, je li trideset, okolo trideset.
Aha, około trzydzieści.
Nije ni trideset. No.
Bo trawarica to ile ma?
Travarica ti je, ona je moćniša, ona je četrdeset devet pedeset.
czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt.
pedeset.
Aha, aha.
Ona je mocna. A nalevke se rade od slabše rakije.
Mhm, mhm, mhm.
Od okolo trideset, musi biti okolo trideset, tako to, ti je, to su ti nalevke.
Mhm, mhm. Fajne, fajnie.
Slušaj, ima dužo prace, dužo, ali ja to ljubim. Ja to ljubim robit i ljubim.
No, słuchajcie, no kiedy ja nie, kiedy ja tutaj nie przyjadę, a jestem praktycznie codziennie e, u Senki, bo nawet Senka przyjedź na kawę, pogadamy, usiądziemy, e, pośmiejemy się. E, no, ciężko jest jej samej, nie? E, no nie chcę tutaj, wiecie, opowiadać, co się przydarzyło w ciągu tego roku e, i, i tak dalej, ale naprawdę, no,
Da.
Chciałbym, żeby naprawdę w Sence było lepiej, nie? A zbliżają się wakacje i mówię, no i ona tym żyje, nie?
Da.
Tym, że może iść do ogrodu, porobić, pozbierać, ponalewać, przygotować, spotkać się z wami. Mówię wam, no, no kobita petarda, nie?
Ja ljubim, ja ljubim goste, ja ljubim movie s gostima, ja ljubim posjedat s gostima, ljubim po, po, sluhaj, ja malo pijem toga, ali mogu sa gostima.
Tak.
Ja sam vesela jak, jak mogu pomoć i jak mogu dati savjet da ti pomognem, bilo co, da ti je nešto potrebno, da... Ja ljubim, ja sam taka, ja sam taka osoba, ja, ja ne ljubim biti sama, ja ne ljubim neko to može sjediti cijeli dan takvi nici, ja to ne mogu, ja sam brr, ja sam non stop.
Senka to jest unikat.
<laughs>
Tyle wam powiem. Senka, bardzo ci dziękuję, że tutaj, wiesz, mogłem pokazać, nagrać. Zapraszamy was tutaj, nie? Poznacie Senkę, widzicie, bez obaw, że nie znacie języka.
Ne.
Senka doskonale rozumie po polsku i, i mówi.
Mogu ja, ja se mogu sporazumiti.
No, także zapraszamy was tutaj wszyscy do Stankowiczy.
Mogu.
Powiedziałem, adres jest pod filmem. Traficie tutaj do niej, zawsze ktoś jest w domu, a co kupicie, no to jak, tu, jak tutaj wejdziecie, to i tak dostaniecie oczopląsów, nie?
Ja, je, tako je.
Nie będziecie wiedzieli, co wybrać, także...
Ja ljubim pracovat s Poljakama, ja s Poljakama pracujem, ja u apartamente moje mam na dole, na, to zna, gosti znaju, pa, Pavel zna, ja ne znam jak se to naziva, apartamenti Kasandra.
Mhm.
Ja ljubim sjediti s gostima, ja trideset, dvadeset pet, trideset roku non stop s Poljakama pracujem, non stop. Meni su Poljaci mile osobe i, i, i dobri ljudi, dobre osobe, najljepši i dobri ljudi i, i stvar je u tomu co ja mogu s Poljakami muvit, co su Poljaki veseli, nisu tako to, ne.
Pol- Polacy najlepsi. Mhm. Mhm.
Poljaki su veseli i ja, meni, meni to pasuje, meni to pasuje. I pozdravljam cijelu Poljsku, wszystkich u Poljskom, Bog vam da zdravlje i do, dobra droga do, do Hrvacije i vidimo se, ja vas čekam.
Zapraszamy, widzimy se, także poznacie Senkę osobiście.
Uvidimo se, uvidimo se.
Trzymajcie się, zapraszam na kolejne materiały. Senka jeszcze pokaże mi tutaj dużo rzeczy ze swojego tutaj obejścia, także będzie ciekawie. A mówię, jeżeli chcecie poznać Senkę osobiście, Stankowici, adres macie pod filmem i będziecie mogli kupić jej wyroby. Trzymajcie się i do zobaczenia w te wakacje.
Do zobaczenia.